Z całego serca, z całej duszy, z całym umysłem i całą siłą szukaj Pana. Nie odkładaj tego na jutro, nie czekaj na lepszy moment, nie pozwól, by rzeczy tego świata przesłoniły to, co najważniejsze. Bóg nie ukrywa się przed tobą. On czeka. Czeka z otwartymi ramionami, z czułością, jaką tylko ojciec może mieć wobec swojego dziecka. Czeka, aż przyjdziesz. Niedoskonały, niegotowy, ale prawdziwy, szczery, złamany, może zmęczony, może przestraszony, ale gotowy powiedzieć: Boże, potrzebuję Cię. Pomyśl przez chwilę, ile czasu poświęcamy, by gonić za tym, co ulotne? Za pieniędzmi, za sukcesem, za ludzkim uznaniem, za miłością, która nie potrafi nas uleczyć. Ale żadne z tych rzeczy nie wypełni pustki, którą tylko Bóg może wypełnić. Tylko Jezus zna prawdziwą głębię twojego bólu. Tylko On wie, co ukrywasz za uśmiechem. Tylko On widzi każdą łzę, której nikt inny nie zauważył. On nie tylko wie, On czuje, On współczuje i On uzdrawia. Dziś zapraszam Cię do zmiany kierunku, do podniesienia wzroku ponad troski tego świata. Zamiast wciąż próbować kontrolować wszystko wokół, zatrzymaj się, odpręż ramiona, otwórz serce, bo jest ktoś, kto już wszystko trzyma w swoich dłoniach. Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów. W naszym biegu za rzeczami materialnymi tak łatwo zapominamy, że wszystko, czego potrzebujemy, znajduje się w Nim. On nie jest daleko. Jest bliżej niż twój oddech. Wystarczy jedno słowo: Panie. Jeśli boisz się o jutro, On już tam jest. Jeśli nosisz ciężar, którego nie możesz unieść, On już się zbliża, by ci pomóc. Jeśli twoje serce krzyczy w ciszy, On słyszy. Nie jesteś sam. Nawet jeśli czujesz się niewidzialny dla świata, jesteś widziany, znany i kochany przez Boga. Szukałeś pokoju w świecie? Posłuchaj. Pokój, którego pragniesz, nie pochodzi z tego, co zewnętrzne. On pochodzi od Księcia Pokoju. Prawdziwy pokój zaczyna się wewnątrz, kiedy serce znajduje swoje schronienie w Bogu. Jeśli szukasz odpowiedzi, zwróć się do tego, który zna początek i koniec, Boga Wszechmogącego, Stwórcy nieba i ziemi. On się nie zmienia, Jego miłość nie słabnie, Jego wierność nie ustaje. Wołaj dziś do Niego, z głębi duszy, z miejsc, których sam się boisz dotknąć. On tam właśnie chce wejść, z czułością, z łaską, bez osądu. Przynosi uzdrowienie, nadzieję i nowy początek. On zna twoje łzy, zbiera je. W Jego królestwie żadna łza nie jest stracona. Modlitwa pełna wiary i zaufania. Ojcze Niebieski, ukochany Panie i Zbawicielu Jezu Chryste, przychodzę dziś do Ciebie nie dlatego, że jestem silny, ale dlatego, że jestem słaby. Nie dlatego, że zasługuję, ale dlatego, że potrzebuję Twojej łaski. Twoje imię jest święte, potężne, jednocześnie tak delikatne jak szept. Dziękuję Ci za to, że jesteś Bogiem, który się nie zmienia, choć cały świat się zmienia. Dziękuję Ci, że w Twoich ramionach zawsze znajdę spokój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół mnie. Panie, Ty znasz moje serce, znasz moje obawy, moje rany, moje pytania bez odpowiedzi. Znasz miejsca we mnie, których się wstydzę, a mimo to przyjmujesz mnie, kochasz mnie, prowadzisz mnie. Ty jesteś moją ucieczką, gdy wszystko się wali. Jesteś moją skałą, gdy ziemia drży pod stopami. Jesteś światłem, które świeci, gdy nie widzę drogi. Boże, przypomnij mi dziś, kim jestem w Tobie. Nie tym, co mówi świat, nie tym, co mówią ludzie, ale tym, co Ty o mnie mówisz, że jestem Twoim dzieckiem, że jestem kochany, że jestem chciany, że mam cel. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź, zamieszkaj we mnie na nowo. Odnów to, co we mnie wyschło. Przywróć mi pasję do modlitwy. Przywróć mi wiarę, która ufa mimo lęku. Napełnij mnie odwagą, by iść dalej, nawet jeśli nie widzę jeszcze rozwiązania. Panie, wiem, że nie muszę być idealny, by być kochany. Ty już mnie przyjąłeś, z całym moim bagażem, z moimi błędami, z moimi próbami i upadkami. Dziękuję, że nie porzuciłeś mnie, kiedy ja porzucałem siebie. Dziękuję, że nie przestałeś wierzyć we mnie, kiedy ja straciłem wiarę. W chwilach zwątpienia Ty byłeś blisko. W godzinach ciemności byłeś światłem. Gdy moje serce było puste, Ty je napełniłeś. Deklaracja zwycięstwa i pokoju. Dziś ogłaszam, nie będę już dłużej żyć w lęku, bo nie dałeś mi ducha strachu, ale ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Ogłaszam, że w każdej dziedzinie mojego życia Ty, Panie, masz ostatnie słowo. Ty jesteś moim lekarzem, Ty jesteś moim zaopatrzeniem, Ty jesteś moim obrońcą, Ty jesteś moim ojcem. I nawet jeśli nie wiem, co przyniesie jutro, wiem, kto trzyma jutro w swoich rękach. Panie, zabierz wszystko, co mnie powstrzymuje, lęki, które kradną mi sen, bóle przeszłości, które mnie więżą, głosy oskarżenia, które próbują uciszyć Twoją prawdę. Ja chcę słyszeć Twój głos, głos, który mówi: jesteś mój, nie bój się, idę z Tobą. Zakończenie modlitwy. Panie, pośród hałasu świata pomóż mi znaleźć ciszę w Tobie. Pośród chaosu daj mi harmonię Twojej obecności. Pośród mojej słabości pokaż mi, że Twoja moc się doskonali właśnie tam.
Niech Twoja łaska spłynie dziś na każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Niech poczują Twoją miłość, realną, namacalną, uzdrawiającą. W imię Jezusa Chrystusa ogłaszam, wszystko jest dobrze z moją duszą, wszystko jest dobrze w moim domu, wszystko jest dobrze, bo Ty jesteś ze mną. Amen.